Często pytacie nas, czy zaszczepiłyśmy się na malarię. Otóż
Nie!
bo nie ma szczepionki na malarię.
Możemy działać tylko profilaktycznie, a więc możemy nosić dłuższe ubrania, najlepiej jaśniejsze i takie nieprzylegające do ciała. Możemy też unikać y, miejsc, gdzie jest, gdzie jest woda i unikać też wychodzenia, y, kiedy jest wieczór i zimniej.
I moskitiery w nocy. Bardzo ważna sprawa.
Będziemy spać pod moskitierą i też zasłaniać okna moskitierami.
Poza tym można stosować też środki zapobiegawcze w postaci leków, jednak one nie dają stuprocentowej, stuprocentowego bezpieczeństwa przed tą chorobą, a objawy są dosyć nieprzyjemne.
Tak, no. I jeżeli, dlatego jeżeli zauważymy u siebie em, objawy typu wysoka gorączka, bóle mięśni, e, czy też głowy, biegunka, e, wymioty, to em, szybciutko udamy się do kliniki i, i tam dostaniemy mm, na pewno jakieś leki.
Malaria jest chorobą uznawaną za bardzo groźną w Afryce, gdyż jest bardzo śmiercionośna. Pochłania około miliona osób rocznie, ale dzieje się tak ze względu na to, że nie mają oni dostępu do, do lekarstw lub też ich często na nie nie stać, lub też nie mają jak dojechać do kliniki.
Idę się dziś zaszczepić yy, z Helą na choroby tropikalne i zobaczymy, jak to będzie potem.
Hejka!
Hejka!
Dzisiaj nasze szczepienia. Proszę zobaczyć, jaką piękną mam książeczkę.
Tak, Hela idzie tylko powtórzyć jedno, a ja mam wszystkie. Więc może, może jutro będę umierać.
Zobaczymy. Ja ci, Ola, <clears throat> trzy dni będziesz umierać, no ale...
<laughs> Może nie. Nie mam tyle czasu <laughs> wolnego.
<laughs> Także życzcie nam powodzenia. Co jeszcze?
Ale to w ramię są te zastrzyki.
Tak, tak, tak.
Uff.
No chyba, że chcesz gdzie indziej.
Nie, nie chcę gdzie indziej. Właśnie się bałam. Dobra, to lecimy.
Bye, bye!
<laughs> Bye bye.
<laughs> A więc tak.
Jesteśmy po szczepieniach.
Jesteśmy po szczepieniach.
Hela nagrywa, bo nie mogę tak wysoko podnieść ręki. <laughs>
Ole boli ramię, no ale to nic dziwnego, w końcu dostała trzy dawki. Ja dostałam tylko jedną, więc czujemy się świetnie, Ola? Ojej.
Czujemy się, czujemy się dobrze chyba, póki co. Póki co jest okej. Była miła pani, pogadałyśmy sobie.
No może nie świetnie, ale no. Jesteśmy zaopiekowane.
Polecamy tutaj.
Ogólnie polecamy, proszę bardzo, w budynku w budynku OWO.
Owo we Wrocławiu.
Dla mnie to jest Titanic. <laughs>
Tak. No i nie było tak źle. Zobaczymy, czy, czy się będziemy potem źle czuły, bo jest możliwość.
Tak.
Nie? I z głowy, nie?
See you!
<laughs>